Marszałek, Wysoka Izbo. Umowa jest potrzebna, wchodzi w zakres regulacji poprzedniej, to znaczy kiedy Wielka Brytania była w Unii Europejskiej, to mieliśmy tą wzajemność, wzajemną możliwość startowania w wyborach samorządowych na niskim szczeblu, na niskim poziomie. I kiedy Wielka Brytania miała wolę zrezygnować z uczestnictwa w eurokołchozie, to tutaj nastąpiła pustka prawna. Wielka Brytania podtrzymuje jednostronną chęć kontynuowania tego uregulowania, ale potrzebna jest umowa spisana, aby było to oparte nie tylko na jednostronnej chęci, a na umowie. I to jest słuszne. Natomiast to, co tutaj padło z mównicy przed chwilą, Wielka Brytania, nasi przyjaciele. Chciałbym przypomnieć, że w polityce międzynarodowej nie ma przyjaciół, nie ma wrogów, są interesy. Między państwami to jest rzecz podstawowa. No a jak wyglądali alianci w historii tutaj przywołani, dobrze pamiętamy. Także historia nauczycielką życia, pamiętajmy o tym dobrze. Druga rzecz tutaj padły z ust posła Lewicy, ubolewanie, że swój do swego po swoje, ubolewanie, że polityka prowadzona jest w interesie narodu, że ta wspólnota jest podejmowana. No powiedziałbym, że za mało jest podejmowana i my tutaj staramy się pracować, żeby jeszcze bardziej te wartości podnosić. I wcale nie ma tutaj żadnego antagonizmu w tym, <laughs> żeby bardzo dobrze współpracować z innymi narodami i z tym, żeby reprezentować interesy Polaków gdziekolwiek na świecie są. Jeżeli mają ochotę przebywać w Wielkiej Brytanii, czy docelowo, czy krótkotrwale, to bardzo dobra okoliczność, żeby mieli możliwość nabierania kompetencji politycznych również na tych niskich szczeblach władzy samorządowej tutaj w Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Także ja oceniam tę umowę pozytywnie i nie rozumiem zgrzytów, które tutaj widział poseł Lewicy. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.